Hejka, witajcie pierwszy raz na naszym wspólnym kanale Jasper x Charazinsky. No i tak jak się z wami umawialiśmy, pierwszy film na naszym kanale to będzie oprowadzka po naszym domu, także jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie oglądajcie dalej.
I've been a cynic for too many of my days. Now you just might make a believer out of me, 'cause you.
W takim razie zacznijmy sobie od przedpokoju, który swoją drogą jest większy od naszego poprzedniego domu. Sam przedpokój. <laughs> Ale dobra, przepraszam was bardzo, nie popisaliśmy się w przedpokoju, bo po prostu zostały tutaj śmieci, zapomniałem ich wyrzucić, przepraszam. E, ale mam nadzieję, że nie będziecie źli, reszta domu jest w miarę posprzątana, także nie jest aż tak źle. Mamy tutaj naprawdę masę, masę szafek. Tutaj nie mam zielonego pojęcia tak szczerze, co tutaj trzymać, bo nie wiem, mam papiery trzymać w przedpokoju, a buty to nie wiem, poczekajcie, buty się tutaj zmieszczą? No nie. Powiedzcie mi, jeżeli macie jakikolwiek pomysł, co tutaj można chować. Także no to w sumie to tyle z przedpokoju, mamy też drzwi, a teraz przejdźmy sobie do salonu, który jest najfajniejszą częścią tego domu.
Hejka, ja jestem Piotrek. Jak pewnie zauważyliście, mamy nowe fryzurki. <laughs> Tak tytułem wstępu wchodzimy oczywiście płynnie do salonu. O, przepraszam bardzo. Bez kominka nie ma salonu, pamiętajcie. Tutaj na wstępie widzimy skarpetę prezentową, która jest wypełniona, aha, niczym. Prezentów w tym roku niestety nie będzie. Tutaj mamy oczywiście nasze gadżety, czyli to Nintendo z poprzedniego domu. Kasper wczoraj przyozdobił cały dom na świąteczny. Przyglądam się ścianie. Ta ściana jest naprawdę wyjątkowa. E, tak jak widzicie, jest to szwedzka cegła z Azji, wykładana przez szwedzkich Azjatów. Naprawdę bardzo mi się podoba. No i obok telewizora mamy wejście do naszego drugiego domu. To jest tak zwany domek letniskowy. Tu się wchodzi tylko w lato, bo w zimno wieje. Tak jak już wspominałem, tu się wchodzi tylko w lato, bo w zimno no wieje. Tutaj możemy patrzeć na sąsiadów, ale tego raczej nie będziemy robić. No i podziwiać nasz przepiękny park, który ma staw, ma drzewa i ma wszystko.
Okej, w kolejnym kącie naszego domu mamy tutaj um, Tadzika, mamy również Jolę. Tadzik dba o to, żeby po prostu nie było kurzy, Jola dba o to, żeby nie było brudno i żeby skarpetki się nie brudziły, a jak widzicie są brudne, także Jola...
Pokażesz.
Zwalniam Jolę.
Pokażesz teraz skarpetkę.
Zapomniałeś chyba o naszym dawnym przyjacielu, o Filipie.
A tak, tak, to jest... Um, Piotrek uznał, że jak jest napisane Philips, a jak się usunie Ips, to jest Filip. <laughs> Także mamy Filipa w domu. Dalej mamy przepiękną choinkę, z której jestem tak po prostu dumny, bo nigdy w życiu nie widziałem tak pięknej choinki. W sensie, wiem, że jest zielona, wiem, że jest żywa i w ogóle, ale nie wiem, czy zauważyliście, ale ona jest mega gęsta. W sensie, no, takich nigdy nie widziałem w Polsce. I jestem z niej mega dumny. Wczoraj ubierałem ją o drugiej w nocy, żeby ten film fajnie wyszedł i żeby był ciekawy. No i tutaj dalej mamy też przepiękne okna, w sumie przez co kupiliśmy ten dom, bo te okna są po prostu przepiękne i przewielkie. Boję się z ich myciem, jak to będzie, ale zapomnijmy o tym. I dalej mamy wielkiego chwasta, którego dosłownie się boję, ponieważ w umowie o mieszkanie jest on zapisany, więc jeżeli coś mu się stanie, to chyba będziemy musieli za niego zapłacić, a boję się, że ta roślina kosztuje kilka tysięcy złotych. Mamy też świąteczny stół, który dekorowałem również wczoraj o drugiej w nocy, żeby to wszystko pięknie wyglądało. Mamy też ulubioną potrawę Piotrka, czyli kubki królików.
Co?
Nie no, żartuję, to są po prostu rodzynki w czekoladzie. Miejmy nadzieję. Czekajcie, sprawdźmy. Naprawdę to są rodzynki? Smakuje trochę jak kubki.
<laughs>
<laughs> No i teraz zobaczmy sobie kuchnię. Myślę, że o samej kuchni powinien powiedzieć mistrz jedzenia, także Piotr Charaziński, powiedz o kuchni.
Miałem udawać Magdę Gessler, ale zapomniałem. Oczywiście nieodzownym elementem całego domu, jak i też kuchni, jest ogromna ilość szafek.
O, to akurat to jest jedyna szafka, w której jest wszystko ułożone.
Ciekawostką jest, że w tej szafce ona była kompletnie wypełniona kieliszkami do alkoholu. Także podejrzewamy, że poprzedni lokator no miał pewien problem. Jak widzicie, tutaj pełne kieliszki, jeszcze trzy kieliszki zostawił. Zapomniałem wziąć, no ale cóż. Przechodząc dalej, mamy tutaj pralkę.
To jest bardzo polskie, jak pralka jest w kuchni.
Czemu piana jest czerwona?
Bo piorę czerwone ręczniki.
Jezu, myślałem, że kogoś tam wsadziłeś. W ogóle dowiedzieliśmy się, że ta pralka jest jednocześnie pralką suszarką, także fajna niespodzianka, polecamy. No i tutaj są już takie, wiecie, gadżety, już na szczęście wszystko nasze. Nowe talerze, nowe jedzenie, nowe wszystko. Ziemniaki, bo ziemniaczki muszą być oczywiście. Nie wiem, o co chodzi z Kasprem, ale Kasper jest jakąś w tym momencie słoikarą. I dosłownie wszystko, co mamy, musi upakować w słoik. Ja nie mam pojęcia, jak Kasper na przykład ma wsadzić tutaj łyżeczkę i sobie herbatę posłodzić, bo nie rozumiem.
No, dokładnie.
W sensie, Ładne, ale po co?
Co nam jeszcze, Piotrze, powiesz ciekawego?
Pokazać wam jeszcze mogę lodówkę.
Która jest niesamowicie ukryta.
Właściwie zamrażarkę, bo musieliśmy ją odmrażać przez dwa dni, była tak zalodzona. Nie polecamy tego lokatora. No i lodówka, która w końcu coś sobie zawiera. No, nie jest tego za dużo, ale może kiedyś będzie więcej. Kolejną cudowną rzeczą jest piekarnik. Piekarnik, który jest ładny, ma zabezpieczenie przed dziećmi, jakbyśmy kiedyś mieli dzieci.
I podobno jest też mikrofalą, ale nie jesteśmy jeszcze pewni, ponieważ nie udało nam się tego włączyć.
A może kiedyś się nauczymy. I teraz przechodzimy do mojej ulubionej sekcji. Sekcji kawowej. Powiem wam, że jak tak bardzo nie lubiłem kawy, tak teraz dzięki temu ekspresowi, dzięki twojemu ekspresowi, bo to może być twoja reklama, polubiłem kawę. Wręcz pokochałem kawę. Jestem teraz uzależniony od kawy, zwłaszcza od takiej, którą robi Kasper. No i ostatnią rzeczą, którą mamy, jest wyspa, czyli nie wiem, stolik barowy. No można tutaj oglądać telewizję albo ptaszki. No i to...
Albo pić alkohol nad kieliszkami.
Albo to. No i to tyle z kuchni. Chyba najlepszym miejscem w tym salonie jest ta kanapa. Zajęło nam dosłownie cztery dni, żeby ją całą wyprać. Ale jest tak cudowna, jest po prostu tutaj, w tym miejscu, jak siadasz rano, to idealnie promienie słoneczne walą ci w twarz z tamtego okna. To jest najcudowniejsze uczucie na świecie. Jest niesamowicie wygodna, śliczna i po prostu zakochałem się w niej.
W dalszej części przedpokoju mamy tutaj znowu masę szaf, w których na samej górze schowaliśmy wszystkie rzeczy, które nie są nasze, czyli właściciela, który tutaj wcześniej mieszkał. E, tutaj mamy półki na buty, w których mieszczą się tylko cztery buty, w sumie to trochę mało. No i tutaj, co mi się na przykład bardzo spodobało, to mamy całą specjalną szafkę na narzędzia, z czego jestem mega dumny, bo wszystko się udało ułożyć, żeby nie było żadnego bałaganu. No i teraz coś, o czym wam za bardzo nie mówiliśmy, jest to sauna. Mamy saunę w domu. No i tak naprawdę nie ma tutaj za bardzo co o niej mówić, bo po prostu jest sauną i grzeje, ale jest to dosyć dziwne jak na mieszkanie. Jak oglądaliśmy mieszkania, to nie szukaliśmy mieszkania z sauną, ale akurat tutaj była, także akurat się trafiło i mamy saunę. <laughs>
No i teraz przechodzimy do tronu. A siadając <laughs> obok tronu znajduje się coś, czego ja jeszcze nie potrafię używać, bo um, pierwszy raz w życiu to mam, jest to bidet. Do tej pory mi się wydaje, że tutaj się myje stopy, ale okej. Tutaj mamy ogólnie na całej ścianie szafki. No to jest oczywiście nieodzowny element tego domu. Ogromna ilość miejsca do przechowywania. Mamy tutaj wszystkie detergenty, kosmetyki, bla bla bla. Ja zajmuję dosłownie Jedną setną miejsca, dziewięćdziesiąt dziewięć procent zajmuje Kacper. No i ponad szafkami ogromne, przeogromne lustro, które wygląda jak taki ogromny obraz. A co do obrazów, też ich nam <laughs> tutaj w ogóle nie brakuje. No i na samym końcu wanna, która jest dużo większa niż ta, którą mieliśmy w domu. Z prysznicem. Musimy ją tylko troszkę dopracować, bo jeszcze troszkę cieknie, ale myślę, że będzie super.
Piotr Hydraulik naprawi. A teraz przejdźmy sobie do studia. No dobra, może nie jest to jakieś niesamowite studio, po prostu mamy tutaj biurko, komputer, monitor i mikrofon i światła. Dalej mamy tutaj łóżko, którego, nie wiem, chciałbym się jego pozbyć, bo nie za bardzo czuję potrzebę posiadania łóżka w biurze. Ale jest i co jest mega fajne, to jak Piotrek chrapie, to po prostu mogę go tutaj wygonić, żeby nie chrapał mi, żeby mógł zasnąć bez problemu, bo powiem wam szczerze, że z Piotrkiem się nie da zasnąć, jeżeli on chrapie. No i tutaj mamy też masę szaf, tutaj mamy, no, wszystko jest posegregowane w niesamowity sposób. Robił to specjalny zespół organizatorów szaf, jak widzicie, wszystko jest tutaj pięknie poukładane. To jest e, szwedzki węzeł e, kablowy. A w drugiej szafie mamy pudełko od Tadzika, no i pościel, która nie jest nasza i się jej brzydzimy, ale nie wiem za bardzo co z nią zrobić, po prostu może zaniesiemy ją do garażu. A teraz, Piotrze, oprowadź nas po sypialni.
Zapraszam. No ta sypialnia ma swój urok. Zdecydowanie podwieszany sufit, lampy takie wiszące, z czego jedna niestety nie działa. No i Kacper jeszcze dołożył jakieś takie, nie wiem nawet co to jest, no bombki. Tu się po prostu chce przyjść i zasnąć. Ja tutaj nic innego nie mogę robić. Łóżko jest przeogromne, ściana jeszcze taka betonowa. No po prostu tu się śpi.
Piotrek wam za dużo nie może powiedzieć o sypialni, ponieważ jej nie sprzątał i w sumie tutaj nic nie robił, także teraz ja wam opowiem. Tutaj mamy szafy, w których w sumie mieści się dosłownie wszystko. Mamy tutaj wszystkie bluzy z naszego sklepu, do którego z drugiej strony was zapraszamy. Nazywa się tak samo jak ten kanał, czyli j x c kropka p l. E, no i tutaj mamy również specjalne e, zorganizowane spodnie. Tak właśnie, to jest najnowsza moda, w sensie, wiecie, macie spodnie i teraz naj, najbardziej w modzie jest po prostu je wrzucić i zapomnieć. E, tutaj mamy też szafkę na telewizor, ale nie ma w niej telewizora. E, tutaj mamy specjalnie ułożone skarpetki. To jest akurat wzór serowy, jak widzicie ma takie dziury jak ser. E, w drugiej szufladzie mamy tutaj majtki i one akurat nie są ułożone żadnym szyfrem. E, tutaj E, czapka świętego Mikołaja, bo chyba zostawił.
No, zostawił.
Zostawił. No i tutaj oczywiście, zapomniałem o tym powiedzieć, mamy nagrody od was, no w sumie, no to dzięki wam możemy je mieć. Mamy tutaj Piotrka nagrodę na milion, moją nagrodę na milion na TikToku. Tutaj mamy nagrodę od YouTube'a na sto tysięcy subskrypcji na moim kanale Jasper. No i mamy tutaj też moje zdjęcia z Instaxa. No i w takim razie, kochani, jak widzicie, jesteśmy na naszym nowym kanale i mamy dla was bardzo ważną informację, ponieważ już od dzisiaj w każdą środę możecie się spodziewać filmu na naszym kanale. Oraz mogą się pojawiać jakieś filmy bonusowe, ale kiedy one się pojawią, sami jeszcze nie wiemy, także dowiecie się tego na naszym Instagram Stories, także koniecznie nas tam śledźcie, na Instagramie Charazinsky oraz na moim Instagramie Jasper. My wam, kochani, bardzo dziękujemy za oglądanie tego filmu do końca i oczywiście mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych, także do zobaczenia i cześć! Pa, pa!